Jak się czuje pierwsza kobieta w roli wicestarosty oświęcimskiego?
Tak, ten fakt niedawno uświadomiła mi jedna z pań pracujących w starostwie. Ja myślę, że dla nas kobiet to ważne, co się zdarzyło, dla mnie również. Jest to ogromne wyzwanie, ogromne zadanie. Myślę, że kobiety w samorządzie, zresztą widać tu w naszej radzie, jak wygląda parytet kobiet do mężczyzn, mamy jeszcze dużo do zrobienia. Myślę, że jeszcze przed nami kwestia wydyskutowania obszarów, którymi będziemy się zajmować w zarządzie. Dla mnie na pewno ważne są te obszary, w których dominuje relacja, dialog, człowiek. I myślę, że no dla mnie też jest to ogromne zobowiązanie, o którym pan powiedział, czyli pierwsza kobieta jako wicestarosta w powiecie oświęcimskim. I bardzo z tego miejsca dziękuję moim wyborcom. Dziękuję też za zaufanie przy głosowaniu radnym. No i myślę, że to taki kolejny nowy rozdział w moim życiu.
Czy wicestarosta Teresa Jankowska będzie się również zajmowała problemami społecznymi, tak jak zajmowała się członkini zarządu Teresa Jankowska?
Bardzo bym chciała. Myślę, że tak będzie, ponieważ w każdej pracy ten obszar dla mnie był bardzo ważny i staram się też być na bieżąco z trendami, które obecnie się dzieją, żeby w powiecie oświęcimskim budować więzi, relacje, wspierać tego typu działania, więc bardzo bym chciała, tak.